Anon level 22. Sobota. Umawiasz się z komplem Adamem na jedno piwerko. Idziesz do ustalonego miejsca. Adam jak zwykle spóźniony. Podjeżdżają bagiety. Dwie sztuki. Zapraszamy do radiowozu. Co się stało, panie władzo? Proszę wsiadać. Wsiadasz. Będzie dzisiaj mandat 500 zł. Za co, kurwa? Za śmiecenie w miejscu publicznym. Obok pana leżał pet. To nie mój. Nawet nie palę. Przyjmuje pan czy nie? Chyba was Dobrze, rozumiem. Drzwi się zatrzaskują. Wywożą cię do lasu. Wyciągają i rzucają na glebę. Podpisujesz mandat? Dostajesz gazem po oczach. Podpisujesz czy gaz? Nie podpisuję, posrało was? Znowu dostajesz po oczach. Piecze jak skurwys. Walczysz nadal. Nagle jeden z bagiet pada na glebę. Drugi dostaje w łeb jakimś kijem. Zanim się obrócił. Widzisz wszystko jak przez mgłę. Zaciągają cię do jakiegoś lasu. Zaczynasz widzieć coś na oczy. Wokół ciebie tłum jakichś posrańców. W maskach. Jak w jakiejś Afryce. Jeden bagiet przywiązany do drzewa. Drugi piecze się jak świnia z rożna nad ogniskiem. Co tu się dzieje, kurwa? Podchodzi do ciebie jeden z gości w masce. Daje ci nóż i wskazuje na bagietę przywiązanego. Nikt się nie odzywa. Zaczynasz rozumieć, o co chodzi. Masz wykonać wyrok. Podchodzisz do bagiety. Ma zakneblowaną mordę, ale coś tam próbuje krzyczeć. Wolisz szybką śmierć czy powolną? Jaką? Powolną? Ty masochisto, no ale jak lubisz. Zdejmujesz spodnie dla bagiety, odcinasz mu peniza, wyciągasz to, co miał w gębie i zatykasz jego członkiem. Typy w maskach krzyczą jakieś. Chyba zrobiłeś co trzeba. Wręczają ci jakieś grzyby i dziwny alkohol. Nie lubisz grzybów. Nigdy nie lubiłeś tych wyjazdów do lasu z rodzicami, na ich zbieranie. Zjadasz mimo to i popijasz trunkiem, żeby źle nie wypaść. Maskowcy znowu wiwatują. Impreza na całego. Nigdy tak dobrze się nie bawiłeś. Nagle wszyscy znowu są cicho. Zabierają cię pod ognisko z drugą bagietą. Pojawia się największy gościu z najbardziej kolorową maską. Chyba jakiś dowódca czy co. Odkraja kawałek mięsa z bagiety. Daje ci go. Rozumiesz, że to kolejny test. Kurwa, jak to kanibalizm myślisz. Ale się boisz w chuj. Zjadasz oblizując po tym palcem. Bo znowu zdałeś test. Impreza trwa nadal. Po jakimś czasie zabierają cię do jakiejś chatki. To pewnie część trzecia twojej inicjacji. Mówią ci, że musisz zaliczyć u Black Beard. Zostawiają cię z jednym członkiem plemienia. To o co chodzi z tą czarną brodą, pytasz. Locha zrzuca z siebie szmaty. Ciało 9 na 10. Już wiesz, gdzie jest ta czarna broda. Takich rzeczy nie widziałeś nawet w internetach. Kamasutra przy tym, co się dzieje, wymięka. Po jej okrzykach rozumiesz, że chyba zdajesz następną próbę. Wychodzisz na zewnątrz. Szef plemienia czeka przed drzwiami. Mówi, że zdajesz wszystkie próby i możesz stać się jednym z nich. Ty no słuchaj, fajnie było, ale raczej podzie. Budzisz się w swoim łóżku. Dzwoni telefon. To Adam. No siema stary, ale miałem sen. W dupie mam twój sen, wiesz co wczoraj odjebałeś? Na miejsce przyszedłeś naćpany. Tak odwalałeś, że nie byłem w stanie cię sam ogarnąć. Zadzwoniłem po ojca, żeby mi pomógł. Chcieliśmy zawieźć cię do mnie na chatę. Podczas drogi krzyczałeś, nie podpiszę żadnego mandatu i żebyśmy wypierdalali. Później, że oczy cię pieką i nic nie widzisz, że to boli, coś tam, coś tam. I się popłakałeś. Jeszcze mnie za jaja próbowałeś złapać i mówiłeś, że mi je wyrwiesz i wsadzisz mi do mordy. W domu matka przyniosła nam kotlety. To powiedziałeś, że to kurwa kanibalizm jest. A i tak zjadłeś wszystkie. Wyszedłem na pół minuty, żeby przynieść ci wody. Wracam. A ty pukasz mojego psa i krzyczysz. To jest abordaż czarnobroda, suko.